Cześć widzowie, z tej strony Antek z kanału Lubię To. Dzisiaj nagrywam z moim kuzynem. Mogę powiedzieć twoje imię? Name?
Mam na imię Nathan.
No, Natanem. Jest z Ameryki, więc trochę nie będzie rozumiał, ale dzisiaj nie będziemy grać, tylko doładowałem gemy. Więc Brawl Pass otwieramy. Open the Brawl Pass. Aktywujemy Brawl Pass i kabum. Brawl Pass. Ja już się, ja już się nie mogę doczekać tego. trzydzieści cztery gemy zostały z dwustu. Gdzie to, widzowie? Otwieramy. Ja odbiorę może najpierw pięknego skina do Colta. A Nathan otworzy megaboxa. <gasps> Szóstka! O kurcze. No, go, go, go. Six. <laughs> Gadżet!
Karel.
Car gadżet. Ale też fajnie. Stówkę odbiorę sobie. Trochę zarobimy. Dawaj. Big box. Trójka, nie będzie nic. B. I Karla. Stówka. Pimpax. Otwieraj, bo ty masz szczęście. Jak mi gadżet Dynamike B. Karl.
<laughs> Karel.
Ej, pięćdziesiąt. Wybierz sobie, do kogo chcesz. Do kogo? Tik? Dawaj na Tika. Okej, i stick. Big box, Nathan. <gasps> Rico!
Rico.
Rico, Rico, Rico! Super Raid Brawler. Super jest, bo jest subcio. Stówka, megabox. Megaboxik.
Mega Box. Mega Box.
Box, mega box. Szóstka. Poczekajcie, bo mama mnie woła. Będzie otwierać. Otwórz. Tak, mama? Tak?
O. Pam.
Dobrze.
Pam.
Co?
Pam.
Pam?
Tak.
X D. Oj, oj, oj.
Big box.
O, Pam. O. Okej.
Oh. Do Pama spama.
Pam.
Pam, okej. Ty Pam, big box. Ja otwieram. Three. Nie ma nic. I Bill. Ukochana Bill, otwórz. Super. Piny mogę ja otwierać, a Natan będzie otwierać boksy. Nie ma. Dwie nowe postacie. Megabox. Sześć, proszę sześć. <gasps> No brawler. Please, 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 please. Nef. Search.
Surge. Oh.
Oh yeah, boy. Jest na waszych oczach. To nie fake.
Nie.
Search. It's a two, no search. Poka.
Surge?
Bell. Like, oh, search.
Trzy Chromatic Brawler.
Search. Ajajaj. Super.
Super.
O, jaka słodka Bill. Dzisiaj postaramy się otworzyć cały. Idę. Idę. E, e, ty dokończ oki, a jak się skończy, to włącz X oki.
Dobra.
Znaczy włącz kwadrat i X. Mam
A. Nev Pin. Pam i Surge.
O. O. Jackie. I Bibi. Jackie i Bibi.